Mamo, mamo, jesteś? No płaczę, mamo, nawet nie wyobrażasz sobie, co się stało. Termomix mi się zepsuł i nie wiem, jak mam ugotować parówki. <laughs> Pomożesz mi? <laughs> Córciu, ty się nie denerwuj, uspokój się, ochłoń, weź trzy wdechy i naprawdę ci się zrobi dobrze. Weź trzy wdechy, bardzo cię proszę. Już, dobrze. Słuchaj, kochanie, ty się nic nie denerwuj. Czy masz w domu taki garnek, taki wiesz, taki co czasami wodę się wlewa, żeby ugotować ziemniaczki? Taki garnek, taki rondelek z rączką. Masz, dobrze. Słuchaj, to kochanie, to wlejesz wodę do tego garnka. No tak do połowy, tak do połowy wlejesz tam wody. No, no. Tak, tak, uspokoiłam się, tak. Na pewno ochłonęłaś? Dobrze, słuchaj, w tej szafce tu są talerze, to pod spodem są garnki, u ciebie w domu są garnki, też masz garnki, te, które nakładasz na tą płytę indukcyjną. Słuchaj, weźmiesz taki garnek, on ma rączkę, słuchaj, ten z rączką weź wlej do połowy wody, żeby było połowę wody, tylko nie przedzielaj tego garnka na pół, tylko sama zobaczysz, że do połowy trzeba wlać wody. I po prostu nastaw na indukcji na dziewiątkę, żeby to ładnie ci się zagotowało i wtedy wrzucisz sobie paróweczki i elegancko ci się ugotują i naprawdę nie potrzebujesz Thermomixa. Jeżeli chodzi o marchewkę, to ja ci kiedyś pod choinkę kupiłam taką tarkę, co ty się śmiałaś, czy to jest do pięt, czy to jest do czego, bo ty nie wiedziałaś, do czego to jest. To jest właśnie tarka, ona będzie miała takie ząbki chropowate, to właśnie obierzesz skrobaczką marchewkę, pamiętaj, obierz ładnie marcheweczkę, umyj ją i na tej tarce sama zetrzesz, tylko bardzo cię proszę, musisz uważać, bo tam jest taka sytuacja, że możesz sobie zedrzeć palce, to też możesz uważać, że po prostu masz bardzo długie paznokcie, kochanie, ja już ci mówiłam to. Mamo, to ty mówisz, że jak ja zagrzeję tą wodę w garnku na parówki, to one mi się zagrze. Dzięki, wiesz co, dzięki, na ciebie zawsze mogłam liczyć, wiesz co? Jednak ten Krystian Kolumb to był dobry, że tak wymyślał. No przecież wiem, że Krzysztof po prostu mi się myli, bo przecież to na ky i to na ky. I mówi, że na tej tarce zetrę i będzie normalnie jak surówka, a ja się zastanawiałam, o co tu chodzi. Ostatnio mówię, jejku, jakie dziwne urządzenie, a to do marchewki. <laughs> A i jeszcze inne warzywa można. No dobra, to może kiedyś spróbuję, ale słuchaj, no ten Thermomix mi się zepsuł, nie wiem, zaciął, nie wiem, co mam zrobić. Ja już myślałam, że moje życie ulegnie w gruzach, ale ja się cieszę, że ja po prostu mogłam do ciebie, mamusiu, zadzwonić i ty zawsze w każdej chwili mi pomożesz. Tak się cieszę, że cię mam, oby się jak najdłużej po prostu, bo ja bym sobie nie poradziła bez ciebie. Nie ma za co, kochanie, no przecież wiesz, że zawsze możesz liczyć na mnie, prawda? Jak będziesz miała jeszcze jakiś problem, to po prostu zadzwoń. Też cię kocham i też życzę ci miłego dnia. Kończę, bo ojciec próbuje się do mnie dodzwonić na drugiej linii. No, no to buźka, kocham cię, córeczko, no pa, pa, pa.
Kochanie, chcę ci powiedzieć, że nasza córka jest kretynką, jest idiotką i debilem, największym debilem, po prostu takiego debila dawno nie widziałam, po prostu nie słyszałam. Ona nie wie, do czego służy garnek i nie wie, że w parówki też można podgrzać w garnku, nie tylko w Thermomixie. Wyobrażasz sobie taką sytuację? Kogośmy wychowali? Czy ty to widzisz i nie grzmisz? Będę kończyć, bo muszę ochłonąć. Zadzwonię do ciebie za godzinkę. No, pozdrawiam cię, kochanie. No to buzia, pa. Oh my God.